Hej, hej, witam wszystkich serdecznie. Geerkoto z tej strony, witam ponownie na Raid:Shadow Legends. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszym bohaterze Lego dla niektórych z nas, którzy są mniej szczęśliwi z wyciąganiem z shard, jak mnie na przykład. I który będzie gwarantowanym bohaterem dla Was. To jest sobie Scylla the Drake i każdy z nas ją dostanie na 180 dniu logowania się. Jak widzicie, także jeżeli się wcześniej nie udało dostać Wam z niebieskich czy ze złotych szart legendarki, to będzie gwarantowana legendarka po 180 dniach grania i logowania się. I zmieni Wasze konto na lepsze. Czyli wracamy sobie. A dlaczego zmieni? Ponieważ pozwoli Wam progresować we wszystkich dungeonach i łącznie z Doom Tower i to samo z areną. I zaraz sobie ją omówimy dokładniej. Jak widzicie tutaj w arenie u mnie na defense oczywiście, że siedzi. I naprawdę jej skille i pasywne i aktywne są rewelacyjnym supportem dla waszej drużyny. Teraz sobie pokrótce zrzucimy okiem. Więc tak, Scylla jest z barbarzyńców. Jak widzicie tutaj jest bohaterem defensywnym, także większość jej, całe jej skille są budowane na obronie. Także jak tylko ją podbijecie, jest naprawdę ciężka do zabicia. Zresztą na pewno zdarzyło wam się nieraz walczyć z nią przeciwko niej w arenie i wiecie, że jest naprawdę upierdliwa. Oprócz tego, że jest ciężka do zabicia, to ma te swoje wskrzeszanie. Dobra, omówimy sobie skille najpierw, czyli jak widzicie, bazowe HP jest całkiem spore, bazowy defense też, także całkiem sympatycznie. No i teraz A1. Atakuje jednego przeciwnika, ma 20% szansy na wrzucenie spowolnienia 30% na dwie tury i 30% szans na obniżenie turn metera, czyli żółtego paseczka o 15%. Jak widzicie, można to podbić na 50% z samych książek, nie mówiąc już o pasywach, czy z masterków, czy bonusa z setu. Dobra, teraz A2. I to będzie najciekawszy skill, który będziecie używać w sumie przy niej, który najczęściej będzie Wam najbardziej przydatny, bo jest to CC, czyli Crowd Control, czyli będzie miał wpływ na to, że kontroluje Wam czy fale na dungeonach, czy właśnie całą drużynę na arenie, czy to samo fale na Doom Tower. Mniej to ma wpływu na Clan Bossie, praktycznie żadnego, bo na Clan Bossa stuna nie możemy wrzucić, ale wszędzie indziej jest bardzo przydatne. Jak widzicie, atakuje wszystkich przeciwników dwukrotnie i każdy hit ma 20% szans wrzucenia stuna na jedną turę. I oczywiście jest to bazowe, ale jeżeli weźmiemy sobie masterek na przedłużenie debuffu, będzie mógł być na dwie tury. I jak widzicie, można to zwiększyć do 35% z książkami. I Reus jest co 3 tury, jeżeli zrobicie na maksa, także warto. Wiadomo, że książki Lego są legendarne, są dużo ciężej do zdobycia, ale dlatego warto w nią inwestować te książki, jeżeli mamy jakieś zbędne.
A3 Phoenix Ride i wskrzesza waszego członka drużyny z 50% HP i daje 50% Ally Protection, czyli zabiera 50% obrażeń zadawanych temu bohaterowi przez dwie tury. Jak widzicie, cooldown jest do czterech rund jak zabukowane i naprawdę całkiem dobry skill i potrafi wkurzać z tym, bo jeżeli będzie wystarczająco szybka, to będzie wskrzeszać szybciej, niż byście sobie tego życzyli. No i jej pasywka Boundless Life to jest bardzo, bardzo miła i przydaje się, dlatego wiele osób używa jej też równie na Clan Bossie, bo to jest taki pasywny heal. Leczy wszystkich członków drużyny 10% max HP na początku każdej rundy. I czasami naprawdę uratuje was to czy przed truciznami, czy robiąc pająka, czy robiąc smoka, czy Doom Tower, tam gdzie klątwy są na was wrzucane, doty. Potrafi wam to postawić drużynę i utrzymać właśnie ten counter heal. I przyspiesza jednocześnie jednemu członkowi drużyny losowo na dwie tury, daje większy increase speed, podniesienie prędkości. Dobra, czyli wnioskując z tego setu skilli, chcemy ją mieć jak najszybszą, bo czym szybciej będzie miała swoją turę, tym częściej będzie leczyć cały wasz team. Czyli prędkość chcecie podbić jak najwyżej i accuracy na to, żeby wam wchodził ten stun. Zresztą stun to jedno, a obniżenie turn metera to drugie. Chcecie, żeby wchodziło jedno i drugie, potrzebujecie accuracy. No i z dwóch podstawowych tych oczywiście potrzebujecie defense, żeby nie głaskała, a jednak potrafiła pizgnąć. A HP po to, żeby było jej przeżywalność też większa. Plus, jak widzicie tutaj to leczenie to wynosi od 10% wszystkich, czyli czym ona więcej będzie miała HP, to to 10% będzie wynosiło więcej. Także oprócz defense potrzebujemy na niej zbudować to HP, żeby to leczenie miało jakiś sens. No i teraz wam pokażę. Przyznam się, że zmieniłem jej dwa razy. Znaczy zmieniłem jej raz masterki, bo nie było odpowiednie. Teraz najpierw ogólne staty. Czyli jak widzicie 50 tysięcy, może być więcej, tylko jak widzicie, tu jest sporo jeszcze kawałków 4-5 gwiazdkowych, także 50 tysięcy max HP, czyli te 5 tysięcy z samej jej pasywki się leczy co turę, plus oczywiście będzie tam jeszcze miała z bonusu setowego. Atak to akurat zupełnie niepotrzebny, ale zarząd do broni wyszedł. Defense, speed. Jak widzicie, nie jest jakaś super szybka, ale naprawdę pomaga, że ma tą swoją prędkość i accuracy 120. Oczywiście wszystko do rozwoju, bo jak widzicie, sporo jeszcze czterogwiazdkowych itemków jest, także. No i nie mam tutaj accuracy na niej Nie mam accuracy na niej sztandaru. Jak tylko wpadnie, to dostanie. No na razie nie ma, więc musi być co jest. Tu może mógłbym, nie ma tutaj speed, dobra. Wrzuciłem ją w secik Deflection, czyli zwiększając jej HP i defense i to samo przerzucić. Przydaje się na arenie, naprawdę wam powiem. Przerzucenie debuffa, czyli jak dostaniecie, nie wiem, zamrożenie od Tormenta na przykład, albo nie wiem, Leecha, czy cokolwiek innego, czy nawet Fear potrafi to przerzucić w drugą stronę i działa na waszą korzyść. Plus oczywiście Immortal na regen, czyli sumuje się razem, czyli co rundę nie dość, że dostaje tam sobie te swoje 5000, to jeszcze z Immortala dostaje też heal 3% z całości swojego HP, czyli dodatkowe 1,5. No i teraz przejdziemy sobie do masterków. Kurczę, co ja się tak za... Brakuje jeszcze tutaj i zaraz wam powiem, co będzie brakowało. Będzie brakowało Master Hexer, czyli przedłużenie debuffa o jedną rundę. Co prawda nie przedłuża stuna, ale o stuna mi akurat w tym przypadku nie chodzi. Chodzi mi o Leecha, który jest bardzo przydatny, jeżeli macie jakiegoś nukera, który ma AOE atak w waszym teamie i wychodzicie tam właśnie czy na Doom Tower, czy na pająki, czy tam gdzie przeciw, czy zresztą nawet na arenę. W zasadzie będziecie je używać wszędzie, bo naprawdę zwiększa przeżywalność waszej drużyny i ten pasywne leczenie razem z pasywnym, z tym jej wskrzeszaniem, no rewelacyjnie działa. Dobra, omówimy sobie teraz, czyli oczywiście drzewko defense, czyli zwiększamy jej podstawowy defense. Następny Blast Proof, czyli obniża jej obrażenia od AOE skilli, czy obojętne, czy to jest smok, czy to jest pająk, czy to jest arena. Resurgent. Ma 50% szansy, żeby usunęła z siebie debuff, kiedy straci 25% lub więcej max HP z pojedynczego hita. Czyli jeżeli dostaniecie, nie wiem, ze Skull Crowna hit za więcej niż ćwiartkę życia, plus jeszcze dostaniecie weaken, to wtedy zdejmiecie z siebie ten weaken automatycznie. A poleciliśmy tu po to, żeby wbić sobie tutaj, czyli Harvest Despair. Ma 60% szansy na wrzucenie leecha, czyli tego wampirika, na jedną turę, kiedy wrzuci stun. I że ona wrzuca stun z samej siebie, to wchodzi wam jeszcze ten leech na grupowo i naprawdę potrafi, dlatego zależy mi na tym, żeby przedłużyć później ten leech, bo będzie się utrzymał dłużej i będziecie mogli jeszcze dłużej zostać przy życiu. Cycle of Revenge ma 50% szansy, żeby jej turn meter wzrósł o 15%, kiedy ktoś z waszej drużyny zostanie zaatakowany krytykiem. Także przyspiesza Scyllę jeszcze bardziej. A tutaj ma 50% szansy na konteratak, kiedy zarobi na 25% lub więcej z pojedynczego hita. No to oczywiście musiało być tutaj Fearsome Presence, żeby zwiększyła szansę sobie wejścia właśnie tego stuna, na którym nam tak zależy, do tego, żeby kontrolować te wszystkie fale.
Bo wtedy jeżeli wejdzie stun, to automatycznie wejdzie Leech i macie w zasadzie dwa debuffy na przeciwnikach, a sami wiecie, że w Doom Tower przeciwnicy są naprawdę wysoko levelowi. Także bardzo, bardzo przydatny skill z tym stun z Leechem. No dlatego zależy mi na tym, że jak uzbierać, to tutaj Master Hexer. No i oczywiście accuracy. Bach, lecimy sobie wszystko, co daje accuracy. No i tutaj bardzo przydatny dla niej właśnie ten, ponieważ jest bohaterem wsparcia, więc nie nastawiłem jej na damage, żeby wykorzystać właśnie to supportowe drzewko. Leczy ją 10% jej maksymalnego HP, kiedy padnie jakiś przeciwnik. No dzięki temu, że kontrolujecie i że naprawdę, i że uderza podwójnie, to i tak potrafi zadać damage, więc jakiś wasz nuker zdejmie cokolwiek z przeciwników, wtedy leczycie sobie Scyllę o 10%. Oczywiście tutaj accuracy wzrośnie na Swarm Spider, czyli właśnie fale, pająki, cokolwiek za każdego przeciwnika. Accuracy plus 4. Arcane Celerity ma 30% szansy na zwiększenie turn metra 10%, kiedy debuff rzucony przez Scyllę zostanie usunięty lub minie. I teraz nie jest tutaj powiedziane, że to jest jednorazowy debuff. Czyli jeżeli wrzucicie sobie nie wiem, na 3 albo 5 pająków, małych pająków u pajęczycy i zejdzie wam stun na przykład, to od razu to macie 30% szansy, że wzrośnie wam turn meter wtedy o 50%, jeżeli zejdzie, nie? No i tutaj poszło Cycle of Magic, czyli po to, żeby albo nam to wskrzeszenie wzrosło, mała niby szansa, ale odpala się, powiem wam, całkiem sympatycznie. Albo to wskrzeszenie, albo właśnie stun odnowił wam się, żebyście mogli użyć w następnej rundzie. Dlatego przypomnę te u niej 3, no ale trzy najważniejsze plus HP oczywiście jako baza. Czyli speed, ona musi być jak najszybsza. Czyli accuracy musi być jak najbardziej celna, no i defense bazowo, żeby w ogóle mogła coś, żeby jakiś damage tam robiła. A HP po to, żeby to jej leczenie procentowe było jak najbardziej skuteczne. I naprawdę pomoże wam przepchnąć się o 2, 3, 4 poziomy, a pewnie w Doom Tower to naprawdę kilka bossów wam załatwi, bo nie wiem, zerknę tutaj. Także jak widzicie tutaj jestem, nie wiem, na 90. Na pewno była tutaj, brała udział. To samo ze Skarabem, mimo że nie ma tarczy. Także wszędzie, wszędzie jest. W ogóle rewelacyjny Fenax jest na pająka lodowego. Jeżeli ktoś z Was ma, to Fenax się rewelacyjnie przydaje. Bo Block Revival działa tak samo dobrze jak. Także Scylla biega wszędzie, na każdym etapie w Doom Tower, jak widzicie jest i naprawdę pomaga przeżyć. Także myślę, nie wiem, czy teraz za mało trochę, może jedną tam energię jeszcze zerknę, czy. No teraz to nie ma barbarzyńców na wojnach frakcyjnych, także jej tutaj nie wyślę.
Nie wiem, czy na smoku ostatnim była, ale zerknę, pewnie tak. No i oczywiście, że jest na smoku. Także możemy jeszcze pyknąć i oczywiście na auto to puszczę. I zobaczycie, jak przydatna jest na falach. Także od momentu, kiedy ją dostaniecie, życzę Wam, żebyście dostali ją szybciej, nie musieli czekać tych 180 dni, ale jeżeli musicie czekać te 180, to naprawdę od momentu, kiedy ją macie, warto wszystkie surowce, które będziecie mieć, to wrzucić w nią, żeby jak najwięcej skorzystać z tych, a właśnie jeszcze chyba nie mam jej na max zbukowanej, nie mam chyba wszystkich książek wrzuconych, ale wskrzeszenie mam zrobione na maksa i chyba stun też jest już dosyć wysoko. Także jak tylko będę miał jakieś legendarne książki, teraz jest właśnie zaleta z tego, że można te comiesięczne książki wrzucić. Niestety nie mam jakiegoś tutaj koksiarskiego teamu, żeby tutaj nie mam Sir, żeby zdmuchnęła tych przeciwników momentalnie, nie mam Drakomorfa czy innych takich wynalazków, więc chwilę to zajmuje, ale działa. Nie muszę tutaj nic naprawiać. W pełni na auto, że leci, także spoko. Jak widzicie, stun wchodzi razem z liczem. No i jak zauważę, pewnie będzie bardziej widoczny przy smoku, ale to z A1 zbicie turmitera naprawdę często się odpala. Naprawdę często się odpala i warto właśnie, no mam trochę za mało, na tym etapie już powinna mieć 200 accuracy, szczerze mówiąc, no ale trzeba tutaj popracować nad ekwipunkiem. Jak widzicie, stun razem z liczem siedzi od razu na dwie rundy. Może gdybym zamienił tutaj, wrzucił jeszcze jakiegoś nukera, może było to szybciej, ale to bardziej jest na bezpieczny tryb, także po to, żebym nie musiał tu pilnować, żeby spokojnie, spokojnie swoje zrobili. Także dobra, może przyspieszę minimalnie to. Ok, no jesteśmy teraz jesteśmy już na smoku. Także teraz zerknę, czy spada tutaj, czy udaje się zrzucić turmiter. Akurat zablokował tu debuff. Ale powiem Wam, rewelacyjny, rewelacyjny bezpiecznik i taki zawór bezpieczeństwa, żeby właśnie miał kto podnieść i miał kto uleczyć Waszą drużynę. I przy okazji mógł kontrolować te właśnie fale, stunować i leczyć. No widzę, że skutecznie tutaj się broni przed zdjęciem już trzeci raz. Mi się udało ochronić przed zdjęciem turmitera.
No akurat za mały damage zrobił smok, żebyśmy tutaj, żeby sobie sama zdjęła tego stuna. Ale jak widzicie, to leczenie 4, 7 tysięcy, 8 co przy każdej turze bez używania jakiegokolwiek skilla jest naprawdę przydatne. No dobra, już koniec powinien być. No zdecydowanie muszę, widzę, podnieść jej accuracy, bo jest troszkę za nisko. No okej, milion leczenia, jak widzicie tutaj. Także więcej niż Frankie Miscreated Monster i nawet więcej damage'u zrobiła niż Miscreated Monster. Także naprawdę, naprawdę support, który doda wam skrzydeł, żeby tutaj nie zużywać i pomoże wam awansować we wszystkich w zasadzie lochach. Jak tylko wam ją dostaniecie, już będziecie wiedzieć, że nie macie kogoś lepszego na jej miejsce. Także warto zchomikować wszystkie książki, jeżeli nie macie kogoś naprawdę specjalnego i zainwestować w nią i to nie będzie absolutnie nic zmarnowane. Dobra, to była Scyl of the Drakes z barbarzyńców, także jeżeli będziecie już mieli jakąś sympatyczną Scyl the Drakes, sympatyczną już biżuterię, nawet z wojen klanowych czy coś, warto sobie zachować. No i jak widzicie, accuracy mam za mało, zdecydowanie na niej, więc to będzie <laughs> to będzie następna rzecz, gdzie musi iść. Dobra, to był Geerkoto, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.